W minioną sobotę Fundacja Pracownia Kompetencji wzięła się za kolejną inicjatywę realizowaną przez uczestników jej projektu Legionowianie dla Klimatu. Tym razem przy nawiązaniu do popularnego na całym świecie teleturnieju głównym celem było sprawdzenie ich wiedzy oraz świadomości ekologicznej. Funkcję studia wzięła w nim na siebie tyleż niezawodna i wszechstronna, co gościnna miejska poczytalnia.
Dzisiaj mamy ekomilionerów, czyli taką przeróbkę znanych wszystkim milionerów na pytania związane z ekologią. Pytania te wymyślali, ale też i odpowiedzi wymyślali oczywiście uczestnicy i uczestniczki projektu, czyli legionowska wspaniała młodzież i legionowscy wspaniali seniorzy i seniorki.
Co ciekawe, tego dnia dopisali też jednak niespodziewani, acz równie wspaniali zagraniczni goście. Chętnie wcielili się oni w rolę telewizyjnej publiczności, ale też korzystając z obecności tłumacza, spróbowali swoich sił jako gracze.
To są oczywiście goście z Ukrainy, którzy przyjechali do Legionowa, aby się tutaj zatrzymać i odpocząć i ruszyć dalej, albo zostać z nami na dłużej. U mnie również jest rodzina z Ukrainy, też ich tutaj zaprosiłam, zaprosiłam dzieciaki.
Traf chciał, że na ekologicznym sprawdzianie w poczytalni pojawił się też prezydent Legionowa. W Ekomilionerach niczego wprawdzie nie wygrał, ale mógł mieć satysfakcję z powodu rosnącej wiedzy mieszkańców na temat ochrony środowiska. Z zadowoleniem dostrzegają ten fakt również ludzie z Fundacji Pracownia Kompetencji, bo to zawsze miłe, kiedy wieloletnia praca nie idzie w las, tylko w nas.
Jeśli jestem w sklepie i widzę, że ludzie rzeczywiście wyciągają swoje torby własne, które ze sobą przynieśli, to mam taką cichą nadzieję, że gdzieś tam kamyczek do tej świadomości również my dołożyliśmy naszymi wszystkimi projektami, akcjami. Na pewno są bardzo duże zmiany wśród uczestników projektu, bo ich obserwuję na co dzień, więc wiem, tak? Już nikt nie przychodzi z butelką plastikową z wodą, wszyscy mają swoje bidoniki, nie używają rurek i tak dalej, i tak dalej. Przestawili się też często na kosmetyki naturalne, które, no co tu mówić, są po prostu tańsze i zdrowsze.
Realizowany od lutego ubiegłego roku projekt Legionowianie dla Klimatu potrwa do końca bieżącego miesiąca. Zgodnie z zaplanowanym harmonogramem działań jego pomysłodawcy chcą zakończyć akcję z ekologicznym przytupem.
Zostały już nam tylko dwa działania i to będą boomerang bagi. Jesteśmy już w trakcie przygotowań. To będą takie punkty w legionowskich wybranych sklepach, gdzie torby, które młodzież i seniorzy uczestniczący w projekcie zebrali po swoich znajomych, i torby oczywiście wielorazowego użytku, które będą do wypożyczenia w legionowskich sklepach i prośba oczywiście o ich zwrot. Tylko i wyłącznie po to, aby nie kupować jednorazówek. A ostatni projekt chyba mm, Jeden z najciekawszych i takich najtrwalszych, który zostanie, to będzie gift box. To będzie szafa, nieduża szafa, szafa z półeczkami, która stanie najprawdopodobniej, bo już jesteśmy w trakcie rozmów, w pobliżu Legionowskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i to będzie szafa, do której będzie można przynosić rzeczy, które nie są nam w domu potrzebne.
W tym przypadku nie chodzi jednak o ubrania ani produkty spożywcze. Givebox będzie przeznaczony między innymi na nieużywane już zabawki, drobny sprzęt R T V czy A G D lub na przykład kosmetyki, które nam z jakichś względów nie odpowiadają. Jak zareagują na te propozycje legionowianie, okaże się już wkrótce.